To jest Oreo pod dwadzieścia pod mikroskopem.
Nie, to jest yy, tak, yy, to jest Oreo, no na telefonie tego nie za dużo widać.
Ale jakbyśmy mogli wam pokazać.
Zobaczcie. Na razie wyłączymy latarkę i jak oddalimy sobie trochę, to widać, że jest takie Oreo. Może dodamy to jeszcze trochę wody, bo mogło nam się zepsuć.
Ale to to mokre. To mokre weź.
Zobaczmy. Dodaliśmy właśnie kropeleczkę. I tutaj pyk, trzeba to zamknąć, widzowie. Kidzowie. Czekajcie, na chwilę was kolega przejmie. Trzymaj.
A w następnym film, a pod komentarzami napiszcie, co następnym razem. Tylko że to następnym razem może być dwudziestego ósmego grudnia.
Albo może być dzisiaj jeszcze. Teraz sobie przybliżamy.
No, ja, jak się, y, u, jak wam się uda napisać dzisiaj, to będzie dzisiaj. Party dwa.
Czekajcie, bo coś wam nam tu nie idzie. Yy, pyk. Widzicie?
Widzicie? A zobaczmy zgaszonym światłem. Tak lepiej widzicie.
No, to my się żegnamy. Narka widzowie. Narka.